Ta ogromna łaska, że to, że jesteśmy w Kościele katolickim, to bierzemy pełnią łask. Możemy korzystać z pełni łask, która jest właśnie w Kościele katolickim. I zobaczcie, nawet gdy nasza rodzina się słabo za nami modli, to popatrzcie, Kościół i jego wierni modlą się za zmarłych. Przecież na każdej mszy świętej jest wspomnienie wiernych zmarłych, nie? To jest niesamowite. I od razu zaznaczam, że ogromne przerażenie mnie objęło, gdy pomyślałem, że mógłbym wpaść w ręce biblijnie wierzących czy innych protestantów. Nawet sami sobie wyobraźcie, że macie samych znajomych biblijnie wierzących i wraz z twoją śmiercią nikt z tych znajomych się za ciebie nie pomodli, a mówią, że kochają Jezusa i za zmarłych się modlić już nie trzeba. Bo jest sąd i jest wyrok od razu, niebo albo piekło i tyle. Tragedia niesamowita. Przeraziło to moją duszę, gdy pomyślałem o tych wszystkich tutaj mędrcach i ewangelizatorach i innych mądralach, którzy tutaj w imię Jezusa robią wielkie rzeczy i różne. I starają się wmówić, że Jezus cię kocha i wszystko jest pięknie i nic nie musisz generalnie robić, bo już wybrałeś Jezusa za swojego Pana i jest Eldorado. A gdy powiesz, czy się będziesz modlił za mnie, gdy umrę, to nie, nie trzeba. I teraz sobie wyobraźcie, że nikt się za was nie będzie modlił. Nikt. Jak w tej starej historii. Oni twierdzą, że ofiara Jezusa jest wystarczająca, nie trzeba się dodatkowo oczyszczać w czyśćcu. No właśnie, to jest pycha, nic innego. Nie trzeba się oczyszczać. Wszyscy chcą iść do nieba, a mało kto chce zostać świętym. Nie ma innej drogi, żeby iść do nieba, jak to, żeby być świętym. Tylko święci będą w niebie, bo nie może być żadnej plamy grzechu. Chrystus umarł za nas. A ja też miałem taką dyskusję kiedyś ze znajomym. A co, jeśli nie zdążysz naprawić błędów? Co jeśli umrzesz, nie wiem, nagle? Dostaniesz zawału, nie wiem, zginiesz w jakimś wypadku i nie udało ci się z kimś pojednać. Nie udało ci się naprawić wszystkich błędów. Co wtedy? Niebo albo piekło? A akurat w tym dniu umarłeś w grzechach. I co, całe życie było ok, a w tym dniu byłeś w grzechach ciężkich, albo byłeś pokłócony i w takim stanie umierasz. I co wtedy? Do piekła idziesz po jednej chwili? Oni mówią, że wtedy liczą na Boże miłosierdzie i Pan Bóg ich zabierze do nieba. No tak, ale przecież w grzechach nie możesz wejść do nieba, a jednocześnie nie zasługujesz na potępienie. Więc czyściec to jest doskonały Boży wynalazek, w którym cię oczyści przed wstąpieniem do nieba, a nie zostaniesz potępiony.